Sponsorem programu jest wrocławskie Eye Laser Center. Laserowa korekcja wzroku i chirurgia zaćmy.
Najskuteczniejszą, a w zasadzie jedyną formą walki z zaćmą jest wszczepienie soczewki. Okazuje się, że może mieć ona więcej niż jedną funkcję. Przez lata komfort patrzenia, aż nagle w oku pojawia się niespodziewana zmiana. Drobiazg, który coraz intensywniej zaczyna utrudniać życie.
Nawet przy czytaniu tak mi nie przeszkadzało, jak przy takim normalnym patrzeniu po kuchni na przykład się rozglądałam i mówię, co ja mam, czy chyba mi tłuszcz do oka wpadł.
Pacjent zaczyna więc działać, zwykle po omacku.
Najpierw poszłam jeszcze do optyka zamówić okulary. Mówię, może te już, które używam, nie są dobre. I zrobił mi okulary, ja patrzę, ja przez te okulary tak samo <laughs> widzę, jak i przez te stare.
Potem przychodzi refleksja.
Mam już ten wiek też, gdzie wszystkie moje znajome już są po operacji zaćmy. To mi przyszło na myśl, że być może jest to właśnie zaćma.
Jak mówi dr Paweł Szkaradek, okulista chirurg z wrocławskiej kliniki Eye Laser Center, wspomniana plamka na powierzchni oka to tylko jeden z najczęstszych objawów zaćmy.
Taka osoba widzi, jak to pacjenci określają, widzi przez mgłę. To znaczy ma obraz, który jest stopniowo, stopniowo, stopniowo zamglony, aż do efektu takiej mlecznej szyby. Takim bardzo zaawansowany etap zaćmy jest to zaćma dojrzała, gdzie pacjent widzi tylko światło i ciemność.
Co jeszcze powinno zaniepokoić?
Gdy pacjent nie widzi, nie potyka się, nie jest w stanie spełnić swoich czynności w domu, nie jest w stanie sobie zrobić jeść, nic podpisać, no to należy już coś z tym zrobić.
Bywa, że pacjenci przestają zwracać uwagę na ograniczenia w widzeniu. Czasem lekceważenie problemu wynika ze strachu przed podjęciem leczenia. Zaćmę usuwa się bowiem operacyjnie.
Bardzo się stresowałam, nim tu miałam przyjechać. Trochę nocy nie przespałam, to trzeba przyznać.
Inna kwestia to znieczulenie. Czy będzie nieprzyjemne?
Bałam się na początku, że może być jakiś zastrzyk w oko, ale okazało się, że to były krople. Trochę piekło, ale lekarz, pan doktor mi to tak sprawnie zrobił.
Tymczasem nie ma się czego obawiać.
Podkreślają pacjenci, że właśnie, bo to jest oko. Takie hasło też często słyszę. Boję się, bo to jest oko. Inny narząd, ręka, noga jest łatwiej, że tak powiem, poddać operacji. Jest to operacja bezpieczna, bezbolesna i w wielu przypadkach pozwalająca do uzyskania przez pacjenta pełnej ostrości wzroku, co mu daje pełną sprawność zarówno w życiu takim społecznym, jak i w pracy.
Metoda znieczulenia jest dostosowana do indywidualnych potrzeb pacjenta.
Większość zabiegów realizujemy w znieczuleniu miejscowym. Mamy tutaj różne opcje tych znieczuleń w zależności od wskazań medycznych. Staramy się, żeby pacjent nie odczuwał ani dyskomfortu, ani bólu. Jest to połączenie znieczulenia miejscowego z niewielką, bardzo niewielką sedacją, żeby nie było także strachu w trakcie tych zabiegów.
Zanim operacja zostanie przeprowadzona, pacjent musi przejść bardzo dokładne badania. Natomiast wizyta kwalifikacyjna decyduje o zakresie operacji.
Podczas tej wizyty ustalamy od razu, jaka będzie soczewka, jaki rodzaj wszczepu. I w tym wypadku mogą to być wszczepy albo jednoogniskowe, albo wieloogniskowe.
W ramach ubezpieczenia w NFZ pacjent otrzymuje soczewkę jednoogniskową.
Soczewka jednoogniskowa jest zwykle ukierunkowana albo w dal, albo w bliż. Co ja przez to rozumiem? W dal to znaczy, że pacjent widzi bez okularów w dal, a czyta w okularach z bliska. Natomiast soczewka, która jest ukierunkowana w bliż, odwrotnie. Pacjent okulary minusowe zakłada do dali, tak żeby czytać z bliska bez okularów.
Można w tym czasie również usunąć inną wadę.
Od pewnego czasu możemy już na przykład korygować niektóre wady wzroku przy okazji usunięcia zaćmy. Gdy pacjent ma na przykład astygmatyzm powyżej 2 dioptrii, możemy mu wszczepić soczewkę toryczną, czyli taką soczewkę, która ujmie tą wadę wzroku, czyli astygmatyzm.
Pacjenci mogą również skorzystać z soczewki wieloogniskowej. Trzeba jednak za nią zapłacić z własnej kieszeni, ale za to jest wielofunkcyjna.
Daje całkowite wyzwolenie od okularów. Pacjent zarówno w dal, jak i z bliska widzi bez konieczności używania korekcji.
Decydują się na nią kierowcy zawodowi, nauczyciele czy architekci. Wszyscy muszą się do operacji właściwie przygotować.
Zachowujemy standardy przygotowania do zabiegów operacyjnych i choć przerwa żywieniowa nadal utrzymana jest na 6 godzin, o tyle pacjent może się napić do 2 godzin przed zabiegiem, a także to picie to może być kawa, herbata, nawet coś słodkiego.
Przyjrzyjmy się zatem, jak przebiega operacja. Jej celem jest usunięcie zmiany zwyrodnieniowej. We wrocławskiej klinice Eye Laser Center zabieg przeprowadza się z wykorzystaniem nowoczesnych technologii. Operator posługuje się specjalną głowicą do rozbicia jądra chorej soczewki. Za chwilę zastąpi ją sztuczną. To dzięki niej wzrok wróci do normy. Jak długo trwa operacja?
Wydawało mi się, że to będzie trwało nie wiadomo jak długo, ale to było krótko. 15 minut, 10 minut.
Po operacji pacjent musi o siebie zadbać, zakrapiać operowane oko kroplami zaleconymi przez lekarza, oszczędzać się, nie podejmować wysiłku fizycznego. Przez jakiś czas wykluczona jest siłownia czy basen. Po około 2 tygodniach pacjent może wykonywać lekką pracę biurową. A jak szybko wróci do pełnej swobody?
Myślę, że te 2-3 miesiące pacjent jest wolny od jakichkolwiek ograniczeń.
Jeśli pacjent skorzystał z soczewki jednoogniskowej, musi pamiętać o konieczności doboru okularów.
Sponsorem programu jest wrocławskie Eye Laser Center. Laserowa korekcja wzroku i chirurgia zaćmy.